Tak jak wszyscy w całym kraju tutaj policjanci łączą się tutaj w bólu z tym, co się stało z tą rodziną, z tymi wszystkimi funkcjonariuszami, którzy właśnie mieli do czynienia z tą tragedią niewątpliwą. Niespodziewane zdarzenie nagłe. No ja przypomnę, że my nawet w rocie ślubowania mamy już powiedziane, że musimy chronić obywateli nawet z narażeniem życia. No i niestety tak było w tym przypadku, więc to jest ta najwyższa cena, jaką może zapłacić funkcjonariusz na swojej służbie.
Proszę powiedzieć, bo z doniesień medialnych i z informacji policyjnych wynika, że to się zapowiadało, że się tak wyrażę, na taką zupełnie zwyczajną interwencję. Nic nie zapowiadało, że coś takiego się wydarzy. Czy policjanci są chyba przede wszystkim psychologicznie przygotowywani do tego typu rzeczy, że może się coś tak tragicznego wydarzyć, wydawałoby się dosyć zwyczajnej sytuacji?
No mówi o tym i rota naszego ślubowania i to, że jesteśmy szkoleni na takie sytuacje w szkołach policji i też w życiu, w codziennych interwencjach, ale myślę, że na co dzień się o tym nie myśli. Jeżeli nic nie wskazuje na to ze zgłoszenia dyżurnego, taki patrol, który jest wysyłany, że sytuacja jakaś jest szczególnie niebezpieczna, bo to wtedy też mamy funkcjonariuszy, na przykład kontrterrorystów, którzy zatrzymują wyjątkowo niebezpiecznych przestępców, jeżeli wiemy, że ta osoba może być uzbrojona. Natomiast w czasie takich codziennych interwencji, kiedy nie ma, ze zgłoszenia nie wynika, że czyha jakieś szczególne zagrożenie, myślę, że też policjanci nie myślą przy każdej interwencji o tym, że może stać im się krzywda. Działamy też troszeczkę intuicyjnie i tak jak jesteśmy wyszkoleni. To była naprawdę nietypowa sytuacja. Nikt nie spodziewał się, że człowiek, który jest proszony o dokumenty, sięgnie po broń.
Dziękuję bardzo.
Zginął na służbie. Tylko że to jest w Stanach to do takich sytuacji dochodzi rzadko.
Oczywiście to są rzadkie przypadki, na szczęście, ale niestety, no jak pokazuje życie i to policjanci w ten sposób też właśnie utożsamiają się z tą sytuacją. Z tym, że ich też mogło spotkać coś takiego. Więc na pewno są duże